Witam bardzo serdecznie w piątek. Dzisiaj odcinek na 40 zł i portfel zielonych na życzenie Katarzyny, Wicki Katarzyny, która napisała, żeby dać jeszcze jedną szansę temu portfelowi, a potem wrzucić go do ciemności obok Mikołaja. Także życzenie spełniam. Portfel zielonych występuje u mnie po raz chyba czwarty. Jest to ogólnie 10. Zdrapka z tej paczki premierowej. Wzięłam ostatnią sztukę, czyli kolejne, które będą, to będą z innej paczki. Nie wiem, czy się zdecyduję. Może, bo trochę mnie kuszą te pełne portfele <laughs> tu na górze. Do tego worek z kasą za piątkę i 3 po 10 zł, czyli Zodiak, kopalnia rubinów, która u mnie nie była milion lat, i ekstra linie. Taki dzisiaj zestaw. Zobaczymy, jak się zacznie weekend. Portfel zielonych wpada na początek, na rozpoczęcie z numerem 35, ale tu mogę trochę Was tutaj zbliżyć. I szukamy, czy teraz w końcu coś wpadnie, czy nie, bo już naprawdę nie mam już nerwów do tej zdrapki. 31, 19, 18 i 7. A jest 21. Jest 7. No to Kasiu, dobrze, że tak zaproponowałaś, żeby dać jej jeszcze jedną szansę. I 8. Drugi rządek. 20, 33, 34, 27 i 36. Ostatni trzeci rządek 23, 28, 2, 35 i 17. Pod siódemką piąteczka. W końcu portfel zielonych coś dał. <coughs> Przepraszam. Jest w 10. zdrapce z paczki. 5 zł. Worek z kasą numer 27. Tutaj ta premiera była cudowna. 24, 31, 58 i 27 lub pliczek pieniędzy. A ja mam 44, 59, 42, 32 i 38, 47, 35, 21, 22 i 57. BF, czyli ta zdrapka jest pusta.
No to Zodiaczek. Zodiaczek miał też ładną premierę, potem bardzo ładnie się spisywał. Chwila była przerwy, 25 numer. I zobaczymy, czy dzisiaj sypną gwiazdki lub księżyce. A jest kotwica, konik, jednorożec, planeta, kompas, UFO, parasol, sputnik, portyk, delfin, miś, flaming, krab. Jest gwiazdka. Jest. No to dosyć fajnie zaczynam weekend. Wygrane się sypią. Druga gwiazdka, słońce i teleskop. Dwie gwiazdeczki. I co te gwiazdeczki mi tutaj przynoszą? Przybliżam, żebyście zobaczyli. Jest 10. Uuu, i 20. 30 złotych. GG. Super. To ja już mam 35 z 40. Ła. Narzekać nie będę. Kopalnia rubinów, niech już na takim przybliżeniu będzie, bo też tutaj szukamy symboli z numerem pierwszym. Rubinek lub skrzynia poszukiwana. Dawno tej zdrapki tutaj właśnie nie miałam, bo była strasznie pechowa. Jest koniecznie do odczarowania, tak jak ten portfel zielonych. A jest garniec, klucz, safe, korale, o, gwiazdeczka. Mogłaś być w zodiaku, to by się coś dołożyło. Worek, koniczyna, znowu korale, znowu safe, worek, korona, plik, świnka, rubinek. Czy będzie rubinek? Znowu świnka, ta zdrapka jest właśnie... O, i znowu gwiazda. Zdrapka jest bardzo pechowa i denerwujące są te powtarzające się symbole. QN. Dobra. Idziesz do przegranych. I ekstra linię z numerem 6. Z wachlarza pani podała, wylosowałam szóstkę. A ogólnie szóstki lubię. Także nawet fajnie się wylosowało. Co ja tu szukam? Balony i kości. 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 I niedługo zacznę nagrywać paczkę Paradiso, bo wygrała w głosowaniu na społeczności, także fajnie nową edycję sobie spróbujemy. Dzwonek i klucz. Dzwonek i kluczyk. Tu jest dzwonek, tu jest dzwonek, tu.
I skończyły się dzwonki. Teraz rolki i biedronka. Biedronka jest. Rolki. Tu jeszcze był dzwonek. No ślepota jestem. Biedronka, biedronka i biedronka. Kolejne symbole to serce i piłka. Piłeczka, piłeczka, piłeczka. No ładnie się te symbole sypią. Piłka, piłka. Serce, piłka i piłka. Kolejne to księżyc i lody. Księżyc, lody. Lody są, księżyc jest. Księżyc, lody. I jest księżyc. Kolejne to sakwa i kwiatek. Sakwa, kwiatek. Sakwa. Sakwa. I koniec. Ptaszek i korona. Ptaszek, ptaszek, ptaszek i korona. Ptaszek i koniec. Arbuz i klapki. Arbuzik i klapeczki. No, symbole się ładnie sypały i się skończyły. Teraz gwiazda i diament. Gwiazdeczkę gdzieś widziałam, o tu. I tu, i tu. Diamentu nie ma. Motylek i podkowa.
Tu jest motylek. Motylek, motylek. I tu są podkowy. Kolejne to czapka i krab. Jest krabik, jest czapka. Tu krabik, krabik, czapka. I koniec symboli. Cztery ostatnie do końca. Rower, okulary. Rowerek jest tu też. Okularki. Rowerek. I ostatnie dwa to popcorn i parasol. Jest parasol, jest parasol. Parasol, parasol. I niestety linii nie ma. Kontrolne H, E, N. W odwrotnej kolejności jest hen. Wygrana poszła sobie hen. Takie kontrolne często mają trafione. A więc, moi drodzy, na wkład 40 zł. Wydaje mi się, że nie jest ogólnie źle. Jest dobrze, moim zdaniem, bo te zdrapki się nie spisały, ale za to te dwie się pięknie spisały. Zodiak dając 30 zł i portfel zielonych odblokowany dał zwrocik, także jest 35 na 40, 5 zł na minusie, także nie jest źle, jest bardzo dobrze. Ja Wam pięknie dziękuję za obecność, serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Pa!